Lowe's knows that free makes everything better. That's why our rewards members get free standard shipping on the things they need and want, starting at Silver Key status every day. Savings for rewards members add up fast, so why wait? Join for free today. Lowe's, we help, you save. Not available in Alaska and Hawaii. Exclusions and more terms apply. Loyalty program subject to terms and conditions. Details at lowes.com/shipping terms. Subject to change.
Siemanko, tutaj Jacek, a to są Robotalki Brief. Przegląd 5 najciekawszych newsów ze świata robotyki z ostatniego tygodnia. Dzisiaj na pokładzie same humanoidy. Zaczynamy od Optimusa, który został dotknięty lekko przez Midasa, a kończymy na chińskim gigancie, który leci po $1 miliard dotacji. Nie ma na co czekać, zaczynamy. Po dłuższej nieobecności Tesla znowu odpaliła bombę i Elon Musk przedstawił nam Optimusa czwartej generacji. Mark Benioff, CEO Salesforce'a, nazwał go game changerem produktywności. Nowość? Złota powłoka, która oczywiście rzuca się w oczy, głowa z 8 kamerami i AI Grok, które potrafi odpowiadać na pytania i wykonywać proste polecenia. W zakładzie Tesli Benioff zapytał o Coca-Colę, a Optimus zaproponował, że zaprowadzi go do kuchni. Pod tą złotą powłoką kryją się również konkretne zmiany. Lżejsza konstrukcja, dłuższy czas pracy na baterii, w tym momencie już mówimy o całej jednej zmianie i do tego jeszcze szczelnie zamknięte stawy. Jeśli uwierzymy obietnicom, to w końcu dostajemy coś, co bardziej przypomina robota produkcyjnego niż prototyp, jakim do tej pory Optimus był. Jeden szkopuł – cena. Podczas krótkiego wideo Benioff powiedział, że cena pojedynczego robotu będzie wynosić od 200 do około 500 tysięcy dolarów. Jest to cena dla bananowców i dla gadżeciarzy. Nikt w przemyśle sobie nie pozwoli na to, żeby kupić takiego robota, bo w tej cenie możesz kupić maszynę albo nawet w pełni działającą linię produkcyjną, która będzie totalnie zautomatyzowana, a nie jednego robota humanoidalnego. Wracamy do firmy Figure. Ich humanoid F02 działający na modelu Helix właśnie nauczył się nowej sztuczki. Potrafi już ładować zmywarkę. Wydaje się to proste, prawda? No ale wcale takie nie jest, bo dla robota to jest wielka i praktycznie nieskończona lista problemów. Pobierz talerz ze stosu, włóż go do zmywarki pod odpowiednim kątem, weź kubek, przewróć nim tak, żeby nie wypadł ci z rąk, włóż go do zmywarki, zalej nabłyszczacz, włóż kostkę, zamknij i odpal program. Wydaje się proste, prawda?
Dla nas tak, ponieważ dla nas jest to bardzo naturalne i nie myślimy w ogóle nad tym, jak wykonywać takie ruchy. Natomiast dla robota wszystkie te czynności, o których właśnie wspomniałem, to nieskończony labirynt matematycznych obliczeń. A na dodatek ten system musi działać w czasie rzeczywistym. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że Helix, czyli model operacyjny, nie dostał nowych algorytmów. Dostał tylko i wyłącznie dane, po czym go poprosili o wykonanie zadania i to zrobił. Jest to ten sam model, który kiedyś sortował paczki, później składał ręczniki, a teraz załaduje zmywarkę. Zastanawiam się tylko jedno, czy jak Figure zapakuje już zmywarkę, to czy nasze żony albo partnerki będą po nim poprawiały ustawienie talerzy? Humanoidy coraz lepiej chodzą, biegają i skaczą, ale mają duży problem z szybkim reagowaniem i manipulacją w dynamicznie zmieniającym się świecie. Dlatego ekipa Hybrid Robotics wpadła na pomysł, żeby przetestować te roboty przy stole ping-pongowym. Ich system Hitter przewiduje lot piłeczki i planuje, gdzie i kiedy ją odbić. Do tego uczy robota całym ciałem poruszać się tak jak człowiek, oczywiście jest to robione metodą prób i błędów, aż do skutku. Testy przeprowadzono na dwóch robotach Unitree G1. Efekt? 106 odbić pomiędzy robotem a człowiekiem i bardzo, ale to bardzo długie serie odbić pomiędzy dwoma robotami. Pierwszy raz widzimy ping-ponga, w którym robot tak naprawdę nadąża za tempem człowieka. No i piłeczki, która leci około 5 metrów na sekundę. Ping-pong z robotem brzmi świetnie, ale zastanawiam się, czy roboty szybciej nauczą się topspina, czy szybciej pieprzną tą paletką i rozwalą ją o stół, jak coś im nie będzie wychodzić. Sierpień 2025. Szanghaj i wielka gala UFC. Ale tym razem na scenę wcale nie wychodzą najwięksi fajterzy na świecie, tylko dwa roboty Unitree G1. W rękawicach i ochraniaczach pokazały stójkę, uniki, ciosy i nawet powroty po upadkach. A nad wszystkim czuwał sam legendarny Dana White w roli sędziego. Publika była w szoku, roboty wyglądały jak wyjęte z filmu science fiction, ale nie były to roboty autonomiczne, tylko były roboty teleoperowane. I pewnie wszystko poszłoby gładko, gdyby nie to, że jeden z robotów wyskoczył troszeczkę ze scenariusza i przyfuczał troszkę do Dany White'a, który musiał odskoczyć. Ten moment szybko stał się wiralem, a w sieci zawrzało na temat bezpieczeństwa takich pokazów. Technicznie pokaz był bardzo, ale to bardzo efektowny. G1 ważący 35 kg porusza się w ringu dosyć sprawnie, ucząc się ruchów od człowieka za pomocą motion capture. No ale musimy tutaj pamiętać, że Chińczycy bardzo mocno, ale to bardzo mocno pompują balon marketingowy, który rośnie do astronomicznych rozmiarów. Jest to elementem zimnej wojny, która rozgrywa się pomiędzy Stanami Zjednoczonymi, a właśnie Chinami w dążeniu do tego, kto będzie pierwszy w robotach humanoidalnych.
No i musimy pamiętać, że oktagon w UFC to tylko i wyłącznie bardzo symboliczny ring, bo tak naprawdę poważna gra zacznie się na ringach geopolitycznych. No i skończymy. Chińska firma UBTech Robotics właśnie dostała kredytową linię finansowania wartą aż 1 miliard dolarów od Infini Capital z Hongkongu i Abu Dhabi. Środki pochodzą m.in. z emisji akcji, obligacji zamiennych i szybkich pożyczek. Za te pieniądze UBTech planuje stworzyć superfabrykę i centrum badania humanoidów na Bliskim Wschodzie w ramach wspólnego przedsięwzięcia z lokalnymi inwestorami. Infini Capital zamierza też wejść na około 5% udziałów w UBTech jako długoterminowy partner. Jest to ważny krok w kierunku globalnej ekspansji. Firma z Shenzhen, producent robotów humanoidalnych takich jak chociażby Walker S1, który może autonomicznie wymieniać sobie baterie, już współpracuje z takimi gigantami jak BYD, Geely czy Audi. Finansowanie przychodzi właśnie w czasie, gdy globalne aktywa UBTech są ogromne, ale firma wciąż nie jest rentowna, bo przychody wzrosły, ale strata trwa. I tutaj już nie jest tylko i wyłącznie etap budujemy fabrykę, ale są to precyzyjne ruchy geopolityczne, o których wspomniałem wcześniej. Są to ruchy w tej grze pomiędzy Chinami a Stanami i widzimy, że Chiny rozbudowują swoją maszynownię humanoidów, a Bliski Wschód staje się nową areną technologicznego rozwoju. I to by było na tyle w dzisiejszych Robotalkach. Jak widzicie, humanoidy wdzierają się do naszego życia, nie patrząc na to, czy nam się to podoba, czy nie. Dzięki za dzisiaj, dzięki, że słuchaliście Robotalków i do usłyszenia za tydzień w najnowszym odcinku, słuchając najnowszych newsów. Cześć!